Cześć, witam wszystkich na moim kanale. No i mam dzisiaj dla Was obiecany filmik z poprzedniego materiału, czyli stronkę do farmienia Space Tokena. No i co, w sumie nie ma tutaj nic skomplikowanego. Zaraz przejdę do, do, do omówienia, ale standardowo macie link do tej stronki w opisie filmu, link do Discorda w opisie filmu. No i zaznaczam, że yy, to co mówię, to nie są żadne porady inwestycyjne. Ja nie jestem doradcą finansowym. Jeżeli szukacie takich osób, to się po prostu do takich odpowiednich osób zgłoście. No i co, jest to prosta stronka <clears throat> w obsłudze. Mamy tutaj do dyspozycji dwadzieścia pięć kliknięć w ciągu jednego dnia. Co dwadzieścia cztery godziny te kliknięcia się resetują. No i jak wspomniałem, jest to stronka do farmienia tego Space Tokena, a Space Token ten służy do stakingu, do różnych bonusów na stronie Dutch, Duchy Corp, czyli do tej, która była omawiana w poprzednim materiale. No i co? No i w sumie, tak jak mówię, nie ma tutaj nic skomplikowanego, bo mamy tutaj możliwość odbierania właśnie tego Space Tokena po wypełnieniu krótkiej kapczy. No i jest możliwość nawet od, yy, zdobycia półtora tego Space'a za jedno kliknięcie. Także warto próbować, bo można sobie troszkę tego tutaj pozbierać. Wiadomo, nie są to jakieś milionowe, milionowe te sumy, ale zawsze coś tam można sobie yy, zgarnąć. No i co, jak to tutaj wygląda? Mamy kroki. Jeżeli ktoś chce jakiś tam dodatkowy bonus w tym Satoshi w Space Tokenie, no to sobie tutaj weryfikuje, że jest człowiekiem. Ja tego nie, nie robię, bo to jest coś takiego podobnego jak shortlink. Mamy krok drugi. Po prostu z tego Duchy Corpa wpisujecie swój, swój nick, jaki tam macie. W moim przypadku jest to CryptoFuture, no i wypełniacie sobie tą kapczę na szybko. No i w sumie nic tutaj więcej, więcej oprócz tego wypełnienia tej kapczy nie trzeba robić. Tutaj y, jeszcze jakąś tam drugą kapczę trzeba wy, wypełnić y, na szybko. No i klikamy Get Rewards. I w sumie tyle, no co, zero przecinek zero czterdzieści pięć Space tego tokena zostało przesłane na, na moje konto na Duchy Corpie, więc tak jak mówię, no komuś się nudzi, ktoś sobie chce pofarmić tego to tokena, żeby później uruchomić jakiś staking na tym Duchy Corpie, no to to jest taka prosta stronka w obsłudze właśnie do farmienia tego tokena. No i co, w sumie tyle, bo tutaj nie ma co więcej do opowiadania. Także, tak jak mówiłem, link do Discorda w opisie filmu, link do tej strony również w opisie filmu. Zapraszam na kolejne materiały w przyszłości. Do usłyszenia. Cześć.